Ojciec Igi Świątek przerwał milczenie po triumfie córki. Wymowne słowa. Iga Świątek zapisała się na kartach historii Wimbledonu, sięgając po pierwszy w karierze tytuł na londyńskiej trawie. Jej spektakularne zwycięstwo wywołało lawinę komentarzy i gratulacji, także ze strony najbliższych. Szczególną uwagę przyciągnął wpis Tomasza Świątka, ojca i wieloletniego mentora tenisistki. Spektakularne zwycięstwo Igi Świątek. Zwycięstwo Igi Świątek na trawiastych kortach Wimbledonu to jedno z najważniejszych osiągnięć w historii polskiego sportu. Raszynianka w wielkim stylu pokonała Amandę Anisimową, nie oddając rywalce nawet jednego gema 6-0, 6-0. Wynik ten nie tylko podkreślił jej dominację, ale także wpisał ją w grono legendarnych triumfatorek najstarszego wielkoszlemowego turnieju na świecie. Wygranie Wimbledonu jest po prostu surrealistyczne, tenis nie przestaje mnie zaskakiwać, a ja nie przestaję zaskakiwać siebie. Jestem bardzo zadowolona z tego, jak wyglądał ten proces od pierwszego dnia, gdy weszliśmy na kort trawiasty. Czuję, że zrobiliśmy wszystko, by to poszło w tym kierunku bez niepotrzebnych oczekiwań, tylko skupiając się na ciężkiej pracy. To wiele znaczy i było dla mnie ważnym doświadczeniem, mówiła tuż po zwycięstwie. Dla 24-letniej tenisistki to nie tylko pierwszy tytuł na trawie, ale także symboliczne dopełnienie jej wielkoszlemowej kolekcji. Sukces ten wywołał falę emocji wśród kibiców, sportowców i wielu osób publicznych. Jednak jeden z najbardziej osobistych komentarzy nadszedł od jej ojca, Tomasza Świątka. Poruszający wpis ojca Igi Świątek. Zwycięstwo Igi Świątek momentalnie wywołało falę gratulacji w mediach społecznościowych. Głos zabrał M.IN Robert Lewandowski, który opublikował na X wyrazy uznania oraz żartobliwego mema, który symbolizuje cichą rywalizację między nim a Raszynianką. Kilka godzin po zakończeniu meczu, krótki, ale niezwykle wymowny wpis pojawił się również na instagramowym koncie Tomasza Świątka. Ojciec liderki światowego rankingu WTA podzielił się swoją dumą i radością z osiągnięcia córki.
Duma, wzruszenie, radość. Iga, zasłużyłaś na to bardziej niż ktokolwiek inny. Wspaniale dzielić z tobą tę chwilę. Ciesz się nią, wszyscy się cieszymy, napisał. Wpis zyskał ogromną popularność. To kolejny dowód na wyjątkową więź, jaka łączy Igę Świątek z ojcem, który od lat wspiera córkę nie tylko jako rodzic, ale też jako jej pierwszy sportowy przewodnik. Niesamowita więź Igi Świątek z ojcem. Relacja Igi Świątek z ojcem od lat budzi zainteresowanie mediów. To właśnie Tomasz Świątek był tym, który dostrzegł sportowy potencjał córki i motywował ją w trudnych momentach. Chciałabym podziękować mojej rodzinie, zwłaszcza tacie, bez którego by mnie tu nie było i który w wielu ciężkich momentach popychał mnie do pracy. Wtedy, kiedy ja jeszcze byłam za głupia, żeby to zrozumieć, mówiła tuż po zwycięstwie w Wimbledonie. Jak się okazuje, podczas rozgrywek ojciec tenisistki często musi powstrzymywać emocje. W programie Oko w oko wyznał, że podczas meczów nie może reagować zbyt ekspresyjnie, by nie dekoncentrować córki. Iga prosi, żebym nie machał, nie mówił i nie krzyczał. To bardzo trudne, przyznał. Mimo wszystko, Tomasz Świątek pozostaje nieodłącznym punktem odniesienia w karierze córki. Iga Świątek wielokrotnie podkreślała, że gdyby nie jego wsparcie, już wielokrotnie skończyłaby swoją przygodę z tenisem. Tata nieustannie wierzył, że osiągnę sukces i mam predyspozycję do tego, żeby być dobrą zawodniczką, przyznała w rozmowie z Wprost.